Cóż, na początku, na początek to gratulacje dla Ł K S U dwa. Wczoraj byłem tu na meczu i podobne okoliczności. Pierwsza drużyna, pierwsza drużyna tak podobnie wygrywa i dzisiaj rezerwy. No nie tak zaplanowaliśmy sobie to wszystko. Na pewno rozpoczęliśmy źle, nie tak jak chcieliśmy. I to myślę było troszeczkę nie takie w tym działaniu. Ł K S grał wysoko, zdecydowanie i zmusił nas do takiego no, bardzo prostego błędu w wyprowadzeniu i potem zdobyli bramkę. Na pewno korekty, które dokonaliśmy w przerwie, były bardzo dobre. Zdobyliśmy szybko dwie bramki i prowadziliśmy. I tutaj na pewno trzeba umieć wygrać taki mecz, tym bardziej, że Ł K S grał w dziesiątkę. Tutaj na pewno moi zawodnicy powinni się wykazać większym doświadczeniem, jeszcze większą pazernością na podwyższenie wyniku i wykorzystaniu przede wszystkim tych sytuacji, które mieliśmy. Jak to się mówi, nie wykorzystujesz to, co masz, musisz się liczyć z tym, że możesz coś stracić i straciliśmy na dwa dwa z rzutu rożnego, a później po takim kontrataku, gdzie mieliśmy jednego zawodnika kontuzjowanego, a był na boisku fizycznie i, i tutaj się daliśmy skontrować i tutaj na pewno to jest złe, nie powinniśmy tak zareagować. E, także no, na pewno lekcja dla nas e, w tym procesie, który mamy tworzenia tej drużyny i e, przeżywania różnych emocji po tak dużych zmianach, które mamy. E, na pewno kolejne doświadczenia. Szkoda, że takie nieprzyjemne. Uważam, że powinniśmy ten mecz e, lepiej rozegrać pod względem e, taktycznym, mądrości w działaniu. No i nie powinniśmy w takiej sytuacji, jak się znaleźliśmy, tego meczu wypuścić z rąk. A to zrobiliśmy i z tego na pewno jestem niezadowolony i zły. Także, także na pewno ten materiał w tym procesie do, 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 do pracy, do wniosków i do tego, żeby spojrzeć na to, jak zespół reaguje w takich sytuacjach. Na pewno trzeba więcej wymagać od doświadczonych zawodników, którzy byli na tym boisku i o tym będziemy na pewno rozmawiać, żebyśmy takich błędów już nie popełniali, a nawet jak one się zdarzą, to na pewno nie z taką konsekwencją, która była dzisiaj na boisku. Także gratuluję jeszcze raz Ł K S-owi. My na pewno jesteśmy źli na tą sytuację i na pewno musimy wyciągnąć z tego wnioski, żeby takich błędów nie popełniać, bo one były naprawdę proste i za łatwo zespół przeciwny zdobył te bramki. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania?
Krzysztof Seliński, Telewizja To ja. Panie trenerze, trochę a propos tych zmian, o których pan mówił w zespole. Czy w ogóle możemy was jeszcze postrzegać jako tego byłego pierwszoligowca, spadkowicza z pierwszej ligi, czy w ogóle to jest totalnie nowy zespół? No bo tak naprawdę dużo, dużo ekip, która z wami gra, będą mówić, no silny zespół, bo przecież niedawno grał na zapleczu Ekstraklasy.
No tak, ale Damian Primel, dzisiaj nasz podstawowy bramkarz, to był rezerwowy nasz bramkarz, którego wzięliśmy do odbudowania i dzisiaj jest numer jeden u nas i na niego bardzo liczymy, bo to jest bardzo dobry bramkarz. Tomek Mikołajczak został i Grzesiu Szymusik, który przeszedł zabieg i tak naprawdę wrócił do nas i na pewno dochodzi do siebie jeszcze, bo ta regularność gry musi u niego być większa. No ale wiedzieliśmy o tym, a tak to jest praktycznie oprócz młodzieżowców cały nowy zespół. Tutaj musimy powiedzieć o procesie i tak to będę nazywał, bo myślę, że każdy zrozumie to, że jest to proces budowy zespołu od podstaw. Analizując to wszystko, to chyba nikt takiego cięcia i takich korekt nie zrobił jak my. Dlatego wiemy, że ten zespół z każdym dniem, z każdym meczem będzie przeżywał doświadczenia. Mam nadzieję, że te pozytywne to będą doświadczenia i to my będziemy mogli właśnie na bazie tych dobrych, pozytywnych emocji budować swoje takie wartości, które chcemy mieć. I te wnioski, które po dzisiejszym meczu będą, na pewno muszą rozwijać ten zespół, bo tak jest, tak jest w procesie tworzenia całkowicie nowego zespołu. Podjęliśmy się trudnego wyzwania, ale w pełni przemyślanego i w pełni zaplanowanego. Na pewno takie momenty nie powinny się zdarzać, ale jak widzimy, to co planujesz, to nie wszystko zrealizujesz. Dzisiaj mamy taką gorzką lekcję. I mówienie, kończąc o tym, że już, że my jesteśmy spadkowiczem, to jest całkowicie nowy zespół, no i każdy, kto spojrzy na skład, to zobaczy, że to jest dziewięćdziesiąt pięć procent tego zespołu, może dziewięćdziesiąt procent zespołu nowego.
Robert Zmiński, Radio Łódź. Panie trenerze, tak chciałem zapytać, bo akurat się złożyło, że graliście w poprzedniej kolejce z Lechem dwa, dzisiaj z Ł K S-em dwa. Jakby pan porównał te drugie drużyny tych klubów ekstraklasowych?
No to są trudni przeciwnicy, do końca nie wiemy, kto wystąpi. Na pewno nie jest łatwo przygotować się do tych meczów ze względu na to, że jest bardzo dużo niewiadomych. Jak spojrzymy na skład, który grał w Puławach, a skład, który dzisiaj tu grał, no to on się zmienił. Na pewno kiedy gra się z zespołem rezerw, W takim układzie jak my, czyli po pierwszym zespole, to musimy się liczyć z tym, że kilku zawodników pojawi się na boisku z pierwszego zespołu. No i dzisiaj mamy zawodnika, który wczoraj zdobył bramkę złotą dla, dla Ł K S-u i dzisiaj występuje u nas. Mamy kilku zawodników bardzo wartościowych, którzy podnoszą poziom tego, tej drużyny, grają u siebie. No i na pewno to są e, takie trudne zespoły, bo ciężej się do nich przygotować. My tutaj się nastawialiśmy na granie tego, co my chcemy grać, e, tak jak chcieliśmy funkcjonować, tak jak my chcemy funkcjonować i nie skupialiśmy się za bardzo na przeciwniku, tylko bardziej na sobie, bo nie było to łatwe, tak? Próbowaliśmy sondować, analizować ławkę rezerwowych Ł K S-u z wczorajszego meczu, kto może zagrać, no ale to do końca nie jest wiadomo. A tutaj w układzie, kiedy przyjechał do nas Lech, było łatwiej nam to wszystko zorganizować, łatwiej przewidzieć i tutaj to postrzeganie nasze było łatwiejsze ze względu na to, że wiedzieliśmy, że Lech gra w czwartek mecz pucharowy, że Lech gra mecz w lidze za chwilę, że ma tylko dziewiętnastu zawodników na ławce, Marchwiński łapie kontuzję i tak dalej, i tak dalej. I wiele rzeczy łatwiej było nam przewidzieć. Tutaj na pewno trudniej, ale myślę, że to kompletnie nie jest przyczyną tego, że przegraliśmy. Te dwa zespoły na pewno będą trudnymi przeciwnikami. To będą drużyny, które będą grały bardzo metodycznie, systemowo, którzy będą, które, zespoły, które będą wprowadzać dużo młodych zawodników, wzmacnianych właśnie tymi zawodnikami o dużej jakości z poziomu ekstraklasy. I tutaj każdy mecz z tymi rezerwami na pewno będzie mm, trudny, nie będzie to łatwy, no chyba że tak jak w dzisiejszym układzie, gdybyśmy zdobyli tę bramkę na trzy, może jeszcze dalej i byśmy zamknęli ten mecz. Nie zrobiliśmy z te-, tego, przegraliśmy mecz i tutaj to jest złe. No tak jak powiedziałem, trudne mecze, ale w piłce nie ma łatwych sytuacji. Łatwe można powiedzieć, że są po meczu, jak się wysoko wygra.